Siemanko i witamy w kolejnym materiale. Kolejny dzień żniw i kolejny dzień y, testów naszego bizonka. Już niedługo będzie, y, tutaj podjadą do nas chłopaki z Hydra System, uruchomią nam nawigację i mapowanie plonu. Y, przyczepa Ekopom y, cały czas eksploatowana przez nas. Y, tam pisaliście, że, no, że dużo za tą przyczepę. Słuchajcie, to jest najbogatsza wersja tej przyczepy. Przyczepa w podstawowej wersji, taka właśnie o tych gabarytach, to jest koszt y, od stu tysięcy się zaczynają. Także słuchajcie, no przyczepa jest, no sami widzicie, jak to wygląda, a w użytkowaniu no to jest chyba jeszcze lepiej. To portalowe otwieranie tutaj tych boków, to, że tutaj możemy opuścić sobie tą tutaj blachę tak, żeby nam się nie sypało na koło, no to, to jeszcze wszystko będzie w kolejnych materiałach, też jak będziemy odwozić na skup, to postaramy się coś nagrać i tak dalej. No a Patryka przyczepa też konkretna, fajna. Patryk ją sam zrobił kiedyś, parę lat temu z Rafałem, firma jakaś tu była u nas, piaskowała. To jeszcze w ogóle nie mieliśmy kanału, ona już też ma chyba z pięć albo sześć lat, także też jest, też jest bardzo fajna. Ja y, teraz użytkuję auto żony, ponieważ y, moje wziął, wziął Darek, jeden z naszych widzów, pozdrawiamy serdecznie, bo Darek się do nas zgłosił, że jakbyśmy coś tam mieli do pola kierowania, czy do, y, czy właśnie na przykład jakieś lampy z polerowania, to właśnie na ekranie zobaczcie, jak wyglądają już lampy w mojej Hondzie F R V, y, bo ja jak ją kupiłem, to już miała wypłowiałe i wiecie, szewc bez butów chodzi, mimo że tymi autami tu się zajmujemy i tak dalej, to nigdy na to nie było czasu, więc już mówię, dobra Darek, to ci wstawiam i Darek jeszcze mi tam pomaluje z tyłu nadkola. Tutaj u mojej żony już są pomalowane, bo tak jak wiemy, no Honda świetny samochód, ale no jednak ta rdza gdzieś tam lubi. Aczkolwiek jak się dba i się dobry egzemplarz kupi i się naprawdę dba, to to są niesamowite samochody, tłuką tyle kilometrów, że to jest w ogóle jakiś ogień. Tutaj w tym, w tamtym sezonie, kto ogląda nasz kanał dokładnie to wie, wymieniłem tylko oryginalne sprzęgło, a tak to w ogóle nie ma żadnych awarii. Teraz muszę nią chyba tylko wjechać, bo coś tam słyszę, że mi wydech trochę pierdzi, ale no to jakby wiecie, no tyle lat ma, dwa tysiące trzeci albo czwarty rok to jest auto, no to na tyle lat to No jednak <laughs> wydech no lubi się przepalić, to wiadomo, że to nie jest kwasowa, nie? Także słuchajcie, a jak już jesteśmy przy temacie aut, no to dla was jak zwykle cały czas działa. Pierwszy link w opisie tego filmu to macie link do CarVertical i tam na hasło Travi trzydzieści macie trzydzieści procent rabatu. Jeśli ktoś z was potrzebuje kupić sobie samochód i musi po niego jechać na przykład bardzo daleko, to pierwsze co należy zrobić, to sprawdzić sobie raport, czy auto nie jest kradzione, czy nie miało jakiejś szkody całkowitej, czy na przykład nie było uszkodzeń z prawa, z lewa, z góry i tak dalej. I teraz właśnie na ekranie wrzucam wam tutaj przykładowy raport, jak auto, które niby na O L X-ie, czy tam na Otomoto, czy, czy gdziekolwiek, które jest laleczką, jak mogło wyglądać wcześniej i <laughs> jakie mogło przejść, przejść zmiany. Bo wiecie, pojedziecie, nawet jak będziecie mierzyć miernikiem lakieru, czy, czy coś tam na stacji diagnostycznej wjeżdżać na kanał, nie wszystkie rzeczy da się zobaczyć. Jak było dobrze zrobione, no to nie dojrzycie tego. Dopiero później, na przykład nasz kolega tutaj Mati, który właśnie ma Bizona Giganta, kiedyś miał taką Hondę Accord, pamiętam, to dopiero jak sobie montował w niej nagłośnienie, to się okazało, że była cała spawana, podłoga, wszystko, a było tak zrobione, że nie poznalibyście nigdy. Ja, mimo że Mati też się zajmuje naprawą wgnieceń bez lakierowania, też się nie pokapował. Także słuchajcie, oszczędźcie sobie tych problemów, tego, że na przykład gdzieś jedziecie po auto yy, i nagle się okazuje, że na zdjęciu było ładnie, bo było świeżo z myjni i w ogóle jeszcze nie daj Boże mokre, albo zresztą teraz sztuczna inteligencja, zresztą programy poprawiają te zdjęcia i ktoś was po prostu na to łapie, a wy tracicie czas i pieniądze na paliwo i na końcu nie kupujecie tego auta, bo się okazuje, że to jest szrot. I pierwsze, co trzeba zrobić, to sobie prześwietlić taki, taki raport. Raport to jest naprawdę nieduży koszt, <laughs> a, a koszta na paliwo i swój własny czas, no to to już jest w ogóle druga sprawa. Także co, my, ja zapraszam teraz na materiał z naszym bizonkiem. Yy, Rafał jeszcze śpi, ale idziemy go właśnie za chwilę posprawdzać płyny, oleje, przesmarować yy, i co? I wjeżdżamy w kolejne pole. Cały czas jest bezawaryjnie i, i oby tak, tak zostało. Postaraliśmy się, sterowanie od Radka działa perfekcyjnie, także yy, o, jeszcze tu na szybko wam pokażę. Przyszła już uszczelka do Ursusa C trzysta pięćdziesiąt, już są tam głowice też, także też obrobione już większe zawory, także oglądajcie, bo dzieje się dużo. To, że teraz są żniwa, to my nie zwalniamy tempa, bo bardzo byśmy chcieli, żeby ten Ursus C trzysta pięćdziesiąt yy, przyjechał na bednary tegoroczne, żeby już miał kabinę, żeby już był pomalowany i żeby już był odpalony. Także jak skończymy żniwa, to od razu wjeżdżamy w tego Ursusa. A tu jeszcze od D I T opony, oponki do białej perełeczki. Continentale naprzód, także co? Zapraszam na seans. Dobra i słuchajcie, walczymy dalej z nawigacją, coś tam były jakieś niedociągnięcia, ale już teraz są dociągnięcia. Także jedziemy zaraz testować. Mapowanie plonu działa. Tutaj Tomek nawet mówił, że pokazywało dziewięć i pół tony pszenicy. Ale to tylko chwilowo. Średnio wyszło pięć i pół. No ale to i tak tam w miarę, nie? I tak jest w miarę.
Także kończymy kabelki i jedziemy. Już teraz wszystko powinno grać. I jedziemy kosić, Rafcio, nie?
No, by trzeba. Dopóki jeszcze całkiem nie padnęliśmy.
Tak, bo my śpimy po dwie godziny, to, to ciężko teraz. Ale przez to, że na tym skupie dziś byliśmy. Jeszcze ma przyjechać mister Misiek, Krzysztof z Igorkiem. dwudziestego trzeciego sierpnia jesteśmy na Dożynkach tam w Nowej Wsi Pałuckiej i Krzysztof prawdopodobnie już będzie prezentował wam swój, swojego zagonika. Słuchajcie, nie minęły dwie minuty. Już pojawił się jedyny i niepowtarzalny Igorek i Krzysztof Galwador. Jak, to, jak tam, Igorek?
Pachnie żniwami.
I, ile, po, ile położyłeś masejkiem?
No dobrze, no przywitaj się ze mną. siedem hektarów.
siedem hektarów?
Kurde, takie pieniądze, że szok tam. Kurde, to BIZON nigdy nie zrobi tych pieniędzy, co masy.
Jak nie zrobi?
Popsuło się coś, nie?
Nie.
Dzień dobry.
Widziałeś zagona na żywca kiedyś?
Wtedy na tych tych dożynkach czy tam gdzieś nie widziałeś?
A nie, to wtedy no.
No ale ten jest w lepszym stanie. Kabina naglak.
No ale
Dobra, słuchajcie, tam się ten yy, jeszcze kalibruje nawigacja. Emil wpadł, to też na kanale Agroprofil będzie materiał. No i tutaj już przyjechała gwiazda.
Betlejemska.
Gwiazdorze!
No,
Gwiazdorze!
Gwiazda betlejemska.
mister Misiek we, mister Misiek we własnej osobie.
Witam.
Co tam, Michał, powiesz?
Ale nie jestem osobą medialną.
Ostatnio, o, ostatnio często nas odwiedzasz.
Ale to się skończy. Niebawem.
Będzie kłótnia, nie?
<laughs> Jak już wykupimy cały ten twój sklep z tymi chińskimi częściami.
No.
Nie, zamówiłem ze trzy kontenery.
A, dobra. Dzisiaj ekipa jest, ekipa jest niesamowita.
Przywieźć kilka zagonach.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival.
The last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us now with the eye of the tiger. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds till we take to the street for the kill with the skill to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us now with the eye of the tiger.
To by trzeba zgasić bizona albo odejść, nie?
No, to możemy zgasić. Mamy już, słuchajcie, zakończone prace Tomasza.
Tutaj, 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 no
Zrobię. Tak wyszło nasze poletko.
A Rafcio, zostaw oświetlenie.
Tak wyszło na, na nasze poletko. Mamy średni plon na poziomie e, sześć przecinek jeden tony, tony z hektara. Mniej więcej tak to wyglądało. Tutaj e, widać, że na, na, na uwrociach e, ma, mamy e, gorsze, gorsze wyniki, ale tym nie ma się co przejmować. Tutaj też się bawiliśmy, a więc e, i zmienialiśmy parametry, a więc chwilowo nie mieliśmy połączenia z czujnikiem. To też widać, e, że, że tutaj ma, mamy te plamy i też nimi bym się nie przejmował. Ogólnie widać, że na środku o wiele lepiej sypało niż, niż, niż po bokach.
Ale to było czuć po kombajnie, nie?
Tak, to, to było na, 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 na oko widać i tak, tak prawdę mówiąc, to fajnie by było takie te wyniki sobie zestawić z jednego, z drugiego roku, z danego pola i dopiero wtedy wyciągać z tego wnioski, no bo tutaj też może być dużo, dużo czynników jakichś e, e, losowych.
Co? Tu masz piątaka.
Tak samo można z Satagro e, porównać to z danymi z, e, z satelity.
Mhm.
I tak jak tutaj pokazywałem, można to wyeksportować sobie do, e, do plików shapefile'a, jak i mieć, mieć P D F-a, P D F-a z, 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 da, z danym raportem, czyli tu mamy zrzut z ekranu pola, mamy, mamy jaki obszar mamy zrobione, na jakim polu.
Nagrywaj dobrze, Paweł, żebyśmy...
Tutaj akurat mieliśmy zaznaczone puste, puste pole, jaki dystans przejechaliśmy, komentarz i, i tak to wygląda. Więcej informacji jest w plikach shapefile i wtedy można dokładnie sobie to, to przetworzyć i, i przygotować sobie na podstawie tego mapę zasobności.
Okej.
Mapę aplikacyjną.
Nawal wapna, nawal saletry, nawal gnoju.
<laughs> Igor, przepis na sukces.
To.
<laughs>
I w odpowiednim momencie jeszcze musi skrócić, żeby nie
Sprzedaj... Sprzedaj gospodarkę.
No dokładnie.
wyległo.
Dokładnie. Przy, przy obecnych ulewach to,
No, no, no.
Tak.
to kto nie skrócił, to leżało, no.
Kurwa, trzeba orać.
Pamiętaj, mocznik, saletra i obornik.
I tak. Chyba o, o,
Jeszcze
Mister,
ostatnio to chyba torba
gorczyca na ogon.
Mister Misiek,
jeszcze.
No, już się dodał.
ile ty te, Mister Misiek, ile ty tam uprawiasz tej ziemi, że tak, takie masz...
O chłopie!
<laughs>
Jedną działkę!
No, no, no.
Z takimi dużymi roślinami.
No.
Jeden clean.
No.
I trzy słupy na nim.
No.
No, no, no.
Spoko. Dobra.
No dobra, nawigacja też już wszystko pięknie działa.
Ogólnie się udało i ten.
Pamiętaj, że jakby człowiek jedno pole orał, to by z głodu.
Większość pola udało nam się przejechać na nawigację. Oczywiście na początku ją kalibrowaliśmy, a więc też, też trochę zabawy było, ale, ale końcowo już wciągał te ścieżki jedna
No wiadomo.
Ale mapowanie mamy praktycznie na całym polu, tak?
za drugą. Tak, mapowanie mamy na całym polu, bo od, od początku to było zrobione.
Zaczęliśmy od samego początku.
A taki najlepszy wynik w którymś tam momencie pokazywało nawet dziewięć i pół tony, tak?
dziewięć osiem chwilowo, ale to, to, to chwilowo, no to powiedzmy, że na tym kawałku gdzieś było około dziewięciu.
Albo jakaś polana jest.
Mhm.
No bo to, to wiadomo, no, To, to, że, to, że w jednym miejscu na, na, na łapce więcej złapie, to, to nie, nie znaczy ten, ale widać, widać było różnicę, że w, w jednym kawałku się mniej więcej tak trzymało pięć sześć, a nagle w pewnym momencie się trzymało około ośmiu cały czas, no nie?
To było chwilowe, nie?
Mhm, mhm.
Te, ten plon, no to widać było.
No ale było też tak, że mogliśmy jechać naprawdę pełną rurą, nie?
No.
Były też takie słabsze miejsca też, nie? No ale trzeba się cieszyć, bo na sześć ton w pierwszym roku z takiego poletka, no to mi się wydaje, że
No, dokładnie. No.
W zasadzie.
całkiem...
Znaczy trzeba, trzeba to zważyć, no bo też, e, że tak powiem, nie, nie robiliśmy pełny, pełnej kalibracji, no bo nie, nie ważyliśmy jeszcze tego, ale, ale
Mhm.
Czyli tu teraz jak to zważymy, to wprowadzamy?
no. Jak to z, zważycie, to możecie mi powiedzieć, to ja wam powiem, o ile zmienić współczynnik, bo tak jakbyśmy te, te, teraz to zważyli, ja już, że tak powiem, zakończyłem pomiar kalibracyjny.
Aha. Rozumiem. Mhm.
Jakby robić pomiar kalibracyjny i, i zważyć i, i wtedy wpisać to ten. Trzeba uważać, że się wpisuje w kilogramach. Już dzisiaj <laughs> wpisałem, że, że żeby zebraliśmy osiem, to...
Aha.
W tonach wpisać, niech cieszy człowieka.
Nie, nie.
<laughs>
W kilogramach jest więcej, no.
No ale... No, w, w interfejsie jest kilo.
Kino,
No, dokładnie, no. Że się cieszysz, że masz tysiące, no.
lepiej dwie tony, a dwa tysiące kilogramów, nie?
No, no, dokładnie.
Nie bądź zachłanny, wpisz w kwintalach.
No, no,
No, no.
No.
dokładnie. E, a więc tutaj...
Słuchaj, kiedyś na łokcie się sprzedawało.
No, na worki, bo była workownica Vistula K Z B trzy trzy B.
Ale jeszcze dojdziemy kiedyś do tego tematu, nie? Bo,
Następny prezent?
Zagon jest, to jeszcze.
bo, bo spełniamy marzenia, nie? Zagon jest.
Ale, ale Vistula z mapowaniem plonu to by nie było głupie.
No. Ale ktoś
No,
Otworzymy,
napisał w komentarzach,
no,
To by było głupie właśnie.
że, że Vistula z hydrostatem jest.
otworzymy składzie w Wrocławie.
Jest z hydrostatem Vistula?
no, no.
Gdzieś podobno jest.
O Boże.
No, można, można. I są niektóre uprawy, na przykład mam klienta, który hoduje kwiatki na nasiona, no to kombajn z, chyba z Japonii ściągał do ryżu taki, taki mały, no bo taki spe, specyficzne narzędzie potrze po, potrzebował, a więc myślę, że Vistula też by się w,
Mhm.
Jak ona się zmieści?
No Vistula też gdzieś tam,
Japońce małe,
no, w jakichś
ona była
Polak może.
specyficznych rzeczach.
przystosowana gdzieś tam do zbioru w jakichś też, też
No, no,
Wątły musiał być.
egzotycznych krajach, nie?
Czyli była eksportowana?
no, no.
Tak, była, była. Była.
Musicie jutro przyjechać i się
To teraz nic nie produkujemy.
O.
Kiedyś produkowaliśmy.
No, no te...
No.
No tak.
Dzisiaj to nie udało.
No.
Yy, Tomku, jeszcze ten było, że wirtualny zbiornik, tak?
Tak, e, wirtualny zbiornik akurat tutaj mamy ten. E, tutaj jest chwilowo wpisany jeden osiem, jak się wam kiedyś uda cały nakosić i, i, i zważyć.
I dokładnie zważyć.
No ale pamiętajmy, że, że z, dla każdej, e, dla każdej uprawy to będzie inaczej, ale jeżeli byście zrobili kalibrację masy, czyli e, z danego kawałka skosić i, i, i to zważyć, e, to już wtedy wirtualny zbiornik będzie nam do, dobrze pokazywał, no nie?
Czy w tej kalibracji wilgotność też można wziąć pod uwagę?
Nie, w tej, w tej chwili nie ma, nie ma jeszcze wilgotności. E, szukamy czujnika, który będzie przemysłowy, nie taki jak, jak jest, że ręcznie go się obsługuje, tylko to musi być przemysłowy, który... który...
Czyli ten, który jest w podajniku, mógłby jeszcze sprawdzać wilgotność?
Tak, je, jest.
Tak, i na podstawie wilgotności wtedy mógłby podać.
Ba, ba, bardziej myśleliśmy w zbior-, zbiorniku, żeby chwilę przytr-,
Masy, tak? Stałe, żeby
Aha.
przytrzymać to, to, to No i, i jakąś zasuwę, żeby co jakiś czas wy-, wymieniać to, no bo w podajniku jednak za szybko to się zmienia i ten pomiar nie, nie, nie,
stałe, stała masa była, nie?
Nie byłby taki, no.
nie jest adekwatny. Niektórzy, w nie, widziałem w niektórych tych rozwiązaniach, ale nikt z tego nie był, nie był zadowolony.
Mhm.
A więc tutaj jeżeli już to w zbiorniku i z jakąś zasuwą e, co chwila wymieniającą. Jeżeli nawet zrobimy raz na minutę, raz na pięć minut ten, ten pomiar wilgotności, to, to i tak będzie, będzie fajnie. Nie musimy mieć go z każdą sekundą. No.
Mhm. Okej. Dobra, to teraz mi się wydaje, że jeszcze takie pytanie, co widzów może nurtować. Yy, Tomku, może tak odpowiesz. Tak, pi razy drzwi. Ile ta u was nawigacja i czy można osobno i tak dalej, z mapowaniem plonu? Jakie to w ogóle są rzędy wielkości, jeśli chodzi o kwotę?
A czyli e, sama nawigacja się zaczyna od trzydziestu pięciu tysięcy, e, bez izobasa czterdzieści pięć z obsługą izobasa. I teraz e, sam czujnik plonu, jeżeli ktoś ma naszą nawigację, czyli ant-, antenę i tablet, no bo dla małych pól to nawet nie ma sensu prowadzenia przerzucać do, e, do kombajnu, no to sam czujnik kosztuje siedem tysięcy.
Aha.
Jeżeli kto, ktoś ma podstawę, czyli ten, e, ant-, e, antenę i tablet, a też myślę, że na Bednary się uda zaprezentować już czujnik po, po izobasie, czyli, e, wszystkie kombajny g-, z terminalem izobasowym będzie można za siedem do dziesięciu tysięcy uzbroić, e, w czu-, w czujnik plonu.
W czujnik plonu. Mhm. A taki zestaw jak u nas w pakiecie?
A wie- No to u was no to jest prowadzenie, o jeszcze na hydraulice. <laughs> E, tak, tak, je, je, jest za te trzydzieści pięć jest kierownica, hydra-, hydraulika jest trochę droższa, e, czterdzieści pięć i do tego siedem tysięcy czujnik plonu, czyli to by było pięćdziesiąt dwa tysiące.
No. Bo tak to jest co? Kierownica wtedy? To co mamy tutaj?
Tak. <laughs>
Mister Misiek, co na to?
Dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają.
O, o.
E, wie-, większość,
<laughs>
Prawdziwi mężczyźni.
większość cen mamy na stronie, my, my też lubimy wiedzieć, e, mniej więcej, wiadomo, jakieś dziwne, dziwne konfiguracje to, e, to nie ma, ale, ale te podstawowe nawigacja w takiej konfiguracji, bo są te, te ceniki są, są u nas na, na stronach, można podejrzeć.
Dżentelmeni je mają. A że my ich nie mamy.
Okej, no to super. To co, chyba mamy wszystko omówione.
No, na, na, na dzisiaj chyba tak.
No, pewnie jeszcze nie raz do ciebie zadzwonimy.
Jak zaczniemy się bawić.
Myślę, że jutro, <laughs> jutro święto.
<laughs>
Ciekawe, czy odbierzesz.
No ale, zoba- no ale zobaczymy, no coś już
Możemy spróbować.
Można spróbować, nie?
tu, coś już tu wiemy.
No.
Rafał też liznął trochę nawigacji już na y, traktorze, także na pewno łatwiej zawsze to trochę, nie? U was jest fajnie, że to się wszystko wyświetla naraz, nie?
Jutro będzie tekst.
No jest.
Halo, bo wjechaliśmy na nowe pole, nie działa.
No, no, no.
Nie wiem jak włączyć.
Święto.
Mister Misiek to zawsze optymistycznie nastawi tu wszystkich.
Da, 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 da.
No.
Ja jutro idę do pracy.
Na, na, na paradzie jestem. No.
<laughs> Okej.
Akurat jutro w Warszawie.
No to fajnie. Udało się nam to pole całe tutaj zgolić fajnie, to w zasadzie, Rafał, który hektar kombajnu? Szósty?
To był półtora hektara, u Patryka dwa i tam mieliśmy trzy, tak?
Dodaj zero.
Mhm.
Tutaj pokazało jeden przecinek cztery hektara.
jeden przecinek cztery hektara.
No, no to, no to wiedziałem.
No to co, sześć i pół jest, tak? Dobrze liczę? Coś takiego.
Prawie tyle co masy.
No, Igor siedem, to szybciej. No. No.
I bez e, ten mapowania plonu zrobię.
No tak. Krzysztof na oko mierzył.
Ale to jeszcze może w ten, w Maseju spróbujemy takie coś zainstalować.
No, tylko kabiny nie ma.
Na kukurydzę nie.
No, no, kabiny nie ma.
Kukurydza.
<laughs> Na groch, bo wy groch muciliście, nie?
Jest wymocony.
No, ale to może do zagona coś pomyślimy, nie?
No jest podajnik, nie?
No.
Można, można by spokojnie. I wtedy, żeby na tablecie, na nawigacji się Waldkowi wyświetlało, wiesz, mapowanie.
No.
Wróć po mnie.
<laughs>
Weź mnie kurwa stąd.
Dobra, słuchajcie, dzisiaj mamy czwartek, kończymy czwartek, tata przyjeżdża w sobotę, to też mi się wydaje, że coś jeszcze ukosi, bo wszyscy w komentarzach się pytają, czemu tata nie robił pierwszego przejazdu, no ale tata za granicą pracuje, więc to nie jest wszystko takie proste.
Tak.
Tomku, dzięki ci, dzięki ci bardzo, bo naprawdę cieszymy się, że polski system trafił do polskiego kombajnu. No i co? I fajnie sprzęgnięte z Radka y, tutaj y, też z zabawkami. I co, o, ostatecznie udało się uruchamiać y, z y, joysticka?
Tak. A czyli Jessica z przycisku.
Tutaj z tego wyświetlacza, nie?
Aha.
Małego.
No to fajnie, bo bliżej pod ręką niż tam, y, no wiadomo, bizon trochę trzęsie, nie? Więc tam nieraz tak ciężko jest utrafić. Dobra, to co, kończymy materiał, nie?
Piwo trzeba wypić, żeby być bardziej elastyczny.
<laughs> Dobra.
Nie te czasy.
Pewnie będzie słabo widać, bo już mamy ciemno, ale będzie dobrze, dobrze słychać.
Dla bocznych nie stoją.
Do przodu. Tu sobie podnosisz header, możesz dać go trochę wyżej, o. No i im dalej popchniesz i tu w lewo pakuj. I już mu kręć, bo on tak nadchodzi, nie? Jeździłeś kiedyś kombajnem?
W życiu.
Nigdy?
Nie.
No kurczę.
Z boku jako ten tak, ale jako ten to nie. Nie miałem takiej przyjemności.
I w lewo jeszcze daj, bo tam nie wiem jak te kulki Patryk porobił.
Swoje lampy są, nie?
Wszystkie w jednym miejscu.
Coś będziemy widzieć.
Mi się ten kogut się podoba najbardziej.
Fajny, nie? Od Michała.
Ode mnie?
Nie, od Michaela z U S A.
No no.
Zaparkujesz w to? No to, to jeszcze Patryk.
A wiesz, od diabła ten. Rzuciłem.
Kierownica, tak? No dodaj mu trochę gazu. Tam masz obroty, nie? Silnika widzisz?
No, widzę, widzę.
Jeszcze trochę, na hydrostacie to musi być troszkę więcej. Header do góry. Do góry, o właśnie. Tu masz procenty od headeru, nie? Jeszcze trochę gazu mu daj.
Już mam oczy, w oczach mam tyle kurzu, że żem tu teraz w stopki żadne nie wjechał. Klasa, dobra. Jedziemy, nie?
Mhm. Igorek ładnie wcofnął na podwórko.
Na podwyrek.
Jeszcze w międzyczasie przyszły te oponki do białej perły.
Też już ogrywałem, ale...
Nie zdążyliśmy się założyć.
Że aha, no.
Listonosz.
Ale w porównaniu do tego to i tak nie za duże, nie?
Kabaret.
Krzysztof przywiózł nam list.
Przewozowy.
Gratulacje.
Już kiedyś wysłałem ci drogą elektroniczną, ale teraz przecież dokument, żeby nie było, nie?
Przyznam, że nie wszystkie wiadomości odczytuję. Ktoś przyjechał?
Krystian.
Krystianek?
O się upomnieć o ciężką serię.
Zapytać się, kiedy będzie Ursus gotowy.
Czy już zjechał?
Ten? No już zobacz, jest w miarę. A głowicę widzieliście?
Fajne.
To by trzeba do pasola
A to co tam masz za krążki?
Większe zawory.
Przywiózł mi ten...
Michał nam przywiózł lodówkę i
Babki na jakieś nie?